Wypoczywaj tak, jak lubisz. W gminie Rewal.
Już po raz drugi w gminie Rewal, tutaj w Niechorzu świętujemy Święto Morza przy udziale naszego wojska, służb mundurowych, naszych ratowników, służb morskich, jak również naszych wspaniałych rybaków. Cieszymy się, że świadkami tej naszej uroczystości było tyle turystów, tyle wczasowiczów, którzy za punkt swojego plażowania wybrali właśnie gminę Rewal i to nasze kameralne Niechorze. Święto Morza w gminie Rewal to szczególna uroczystość, a dzisiaj podczas tego święta otworzyliśmy tak długo oczekiwaną inwestycję, a więc pomost spacerowy tutaj w Niechorzu, który został przez gminę wyremontowany na kanwie starego pomostu wojskowego. Kiedyś on służył celom wojskowym, stąd miało wojsko ruszyć na podbój Danii. Na szczęście zimna wojna się skończyła, mamy już cele pokojowe i ten pomost nasz tutaj wojskowy, desantowy został przekształcony w takie mini molo długości stu trzydziestu metrów i o wartości inwestycji trzy i pół miliona złotych realizowanej z budżetu gminy Rewal. Mam nadzieję, że wszyscy dzisiaj tutaj zgromadzeni będą wspaniale wspominać tą naszą uroczystość, zwłaszcza że ona była w takim duchu patriotyzmu pod naszą biało-czerwoną flagą.
Wypoczywaj tak, jak lubisz. W gminie Rewal.